Witam serdecznie w nowym roku. Dzisiaj Wam pokażę, jak w radiach cyfrowych DMR wygląda pozycja GPS. Tutaj mamy przemiennik gdyński i się wyświetliła wysokość North East z danymi GPS. Może ja przybliżę. Tak to wygląda. Wysokość 11 metrów. Kasujemy. Jeszcze Wam pokażę tutaj lokal, jak wygląda. O, tutaj oblicza akurat. Na jakiej wysokości, trochę dziwnie to wygląda. Tutaj mamy swoje pozycje zapisane, ostatnie. O. Możemy sprawdzić, w których miejscach byliśmy na mapach, przykładowo Google sobie wpisać daną pozycję i sprawdzić, gdzie byliśmy. Wysyłanie tutaj pozycji GPS, jeśli kolega ma też radio z GPS-em i włączony odbiór, to na wyświetlaczu mu się wyświetla tak samo nasza pozycja GPS, w którym się znajdujemy. Jak on wyśle swoją pozycję, u nas się wyświetla tak samo. Jego pozycja tutaj na wyświetlaczu w radiu cyfrowym DMR przykładowo. To by było pokrótce. Zapraszam do subskrybowania, łapka w górę, komentowania. No. Pojechał. Komentowania. Także dziękuję za oglądnięcie. Stefan Paweł II, Stefan Adam Roman. Sierra Papa 2 Search and Rescue 73. Do następnego usłyszenia.